Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Nasza podróż poprzez Boże Serce dociera do Jego wnętrza, do najbardziej delikatnych przestrzeni. Dzisiaj zatrzymujemy się przy samym źródle tego serca, z którego wypływa życie i świętość. Jak mówi samo to wezwanie, że serce Jezusa jest źródłem życia i świętości. Źródło to miejsce, z którego wypływa najczystsza woda. Im dalej od źródła, tym woda jest coraz bardziej mętna, zanieczyszczona, nawet nie nadająca się do picia. Dlatego trzeba wracać nam do źródła, do samego miejsca, w którym wypływa to, ten życiodajny zdrój wody żywej. Taka piękna jest teologia wody w Piśmie Świętym, wody żywej. Serce Jezusa jest źródłem życia. Życie to jedno z podstawowych darów, które otrzymaliśmy od Boga. Darów darmowych, niezasłużonych. Nie można życia kupić, nie można e, życia wyprosić, e, nie można dać komuś życia. Można je tylko przekazać, można przyjąć ten dar. To zaskakujące, że największy dar, jeden z najcenniejszych darów, jaki mamy, otrzymujemy za darmo, bez, yy, bez płacenia. Hmm, Jaka to, jaka to hojność Boża, że życie jest tak cennym darem, a jest darmowe. Warto nad tym się zastanowić, zobaczyć też, pomimo tej darmowości, cenę tego życia. Jaką wielką wartością jest ludzkie życie, że, że wypływa z samego źródła życia, jakim jest serce Boże. Wiemy o tym, że obok tej naczelnej wartości, jaką jest życie, są też inne wartości tak bardzo ważne jak życie, za które warto, a nawet nieraz trzeba oddać życie. Prawda, wiara, wolność. Te wartości domagają się niejednokrotnie, znamy to też z historii i Kościoła, i świata, że te wartości domagają się ofiary z własnego życia. Tak wielu ludzi za wiarę oddało własne życie. Za wiarę w Boga, w pewne najświętsze wartości poświęciło życie. Że czasami życie oddaje się za prawdę, za wolność. Znamy to z tak dramatycznej historii naszej ojczyzny. Mamy świadomość, że niesiemy dziedzictwo minionych pokoleń, ich, ich ofiarę, że to, że dzisiaj żyjemy w wolnym kraju, nie jest naszą zasługą, że też wpisuje się w to dziedzictwo także historia pokoleń, ich bohaterstwa. To pokazuje, że nie jesteśmy samotną wyspą, że wyrastamy z jakiegoś dziedzictwa, że to dziedzictwo niesiemy w sobie i tym dziedzictwem dzielimy się z następnymi pokoleniami. Serce Jezusa jest źródłem życia, ale jest także źródłem świętości, że świętość wypływa tylko i wyłącznie z Boga, że ta transplantacja jest tą świętością, że nieustanne przekształcanie się i kształtowanie w sobie Chrystusa jest tą transplantacją. Poprzez szacunek wobec tajemnicy życia, które jest tak kruche, tak ulotne, a tak bardzo wartościowe, które jest święte, które jest darem. Świętość to nieustanna praca nad sobą, nieustanne przekształcanie się w Chrystusa w rytmie naszego codziennego życia, w które wciela się Pan i jest obecny, jest najważniejszy w tym życiu. To nie jest rzeczywistość prosta, ale też nie jest niemożliwa. Dlatego korzystajmy z tego źródła życia i świętości. Przychodźmy do tego Bożego Serca jak do wodopoju i czerpmy tę wodę żywą na pustyniach naszej codzienności, naszego życia. Żebyśmy wiedzieli, że zawsze jest taka oaza, która czeka na nas, której na imię Najświętsze Serce Jezusa. Niech ono nas prowadzi, niech nas pociesza, niech będzie dla nas także wytchnieniem. Najświętsze Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami.